Szanowni Państwo, witam na tej sesji. Chciałbym przedstawić
So I'm going to start again. I'm going to
Państwu garstkę informacji na temat naszego badania, które dotyczyło zachowań uzależnieniowych wśród młodych ludzi. Kilka słów na temat konsorcjum, które już od prawie 3 lat nad tym projektem pracuje, który był koordynowany przez naszego partnera w Grecji z Centrum Zdrowia Młodzieży. Oni byli w Grecji właśnie odpowiedzialni za określenie metodologii. Mieliśmy także partnera z Hiszpanii, Centrum Protagolas. Z kolei to centrum zajmowało się oceną jakościową. Kolejna fundacja z Islandii, która odnosiła się, która zajmowała się także oceną jakościową, tak zresztą jak my w Niemczech, a pozostali partnerzy włożyli naprawdę wiele wysiłków w ten projekt. Te wszystkie informacje, które dzisiaj mam Państwu do przedstawienia, są rezultatem znaczących wysiłków wszystkich naszych partnerów. Teraz słów parę na temat zarysu czy planu tej prezentacji. Chciałbym po pierwsze powiedzieć Państwu tak naprawdę, o czym tutaj mówimy. Nie będę czytał wszystkich rezultatów literalnie, ale kilka z tych rezultatów przedstawię dokładnie, ponieważ mówimy tutaj także o badaniu jakościowym. Musimy także zdecydować się, musieliśmy się zdecydować na konkretną metodologię. Naszą metodologią była tak zwana teoria podstawowa, czy dobrze.
Figure out more, being outside, going swimming or stuff like
Teraz kolejna rzecz, czyli cytaty. Na przykład słyszymy od takiego użytkownika internetu, że kiedyś wychodziłem na zewnątrz, pływałem, czy tego typu rzeczy. Teraz już od 2 lat nie wyszłam w ogóle z domu. To jest cytat z dziewczynki, która mówi, że ona siedzi w internecie, nie mówiąc dokładnie o czym ona się w tym internecie zajmuje, ale w internecie non-stop siedzi. I to jest generalnie coś, co widzimy coraz częściej wśród młodych ludzi. Pytanie zatem zasadnicze. Dlaczego?
Jak to się dzieje? Jak wygląda ta konkretna sytuacja, że dane dziecko, dana młoda osoba, czy dane środowisko tej młodej osoby prowadzi do tego, że ta osoba zaczyna po prostu nie opuszczać internetu? Ten projekt został, jeszcze tylko powiem tak na marginesie, finansowany z Komisji Europejskiej. 14 tysięcy kwestionariuszy w sumie zostało przeprowadzonych w całej Europie. Jak już mówiłem, podejście było i jakościowe, i ilościowe. Wzięliśmy pod uwagę kwestie takie jak aspekty ryzyka, a także jakie są podstawowe warunki i okoliczności, które prowadzą do tego, które można by było zdefiniować, które prowadzą do nadużywania internetu. Ja skoncentruję się w swojej prezentacji na tej części jakościowej. Może powiem o próbie, na której przeprowadziliśmy nasze badania. 124, grupa 124 nastolatków. Próbowaliśmy mniej więcej dokonać równej dystrybucji, jeżeli chodzi o płeć. Także dokonaliśmy czegoś, co się nazywa próbkowanie teoretyczne. Innymi słowy, nasi uczestnicy powinni mieć około 13 punktów, uzyskać 13 punktów w naszym badaniu, a te 13 punktów już stanowiło taki znak, że te osoby mogłyby faktycznie wykazywać jakieś znamiona uzależnienia od internetu. Najpierw mieliśmy badanie pilotażowe, a potem mieliśmy już etap rozmów bezpośrednich, twarzą w twarz. Mieliśmy także dodatkowe informacje, które zbieraliśmy.
Scale. And very interesting.
I to, co też tutaj bardzo interesujące, to korzystaliśmy z tak zwanego podejścia stepwise teorii,
Participants were
którą nazywamy teorią Grounded Theory.
we have 124. So
Próba uczestników 124, zatem można sobie zadać pytanie, dlaczego tak duża próba? Otóż odpowiedź bardzo prosta. Mieliśmy,
on the European level, we got the information by
czy te rozmowy były przeprowadzane na poziomie europejskim, ale także i na poziomie narodowym, bo chcieliśmy nie tylko mieć dane dotyczące sytuacji w Europie, ale także i podział na sytuacje narodowe i nawet na sytuacje regionalne, stąd tak duża próba. Czym jest ta Grounded Theory, czyli teoria, którą pokrótce można określić jako GT? Otóż ona zawiera dwa konkretne elementy. Po pierwsze, jesteśmy dzięki tej teorii w stanie odkryć niejako takie warunki bazowe, które powodują dane zachowanie.
To jest jedna rzecz, a drugi powód to to, iż ta teoria szczególnie koncentruje się na tak zwanych czynnikach kontekstualnych, czyli na środowisku dziecka, na okolicznościach, w jakich bytuje.
Since we are talking
I jako że mówimy tutaj o procedurze, to poproszono mnie, abym
about
może...
ethical consideration and
No cóż, w tej procedurze musieliśmy wziąć takie kwestie pod uwagę, jak kwestie etyczne i tak dalej. Natomiast nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły. To, co ważne, to mieliśmy tutaj
the 7 countries
7 państw, które uczestniczyło w tej procedurze i ze strony tych państw
those initial call-ins from our condensed 1,500 initial call-ins, and we condensed at the beginning 3 manual search and later on 4 manual searches.
otrzymaliśmy tak zwane wstępne kody, które czy wstępne informacje, które potem zebraliśmy do pewnej, które zebraliśmy i podaliśmy badaniom przez grupę, która była złożona z wszelkiego rodzaju psychologów.
2009. As criteria, since we are short in time,
Znowu, ponieważ mamy tutaj mało czasu, to nie chcę wchodzić w szczegóły, ale tutaj są cechy charakterystyczne uczestników na podstawie kryteriów inkluzywnych. Przez to dokonywaliśmy kwalifikacji, jak
and the mean age was 16 years.
średni wiek 16 lat.
Go into
Tutaj kwestie dystrybucji, znowu nie będę w to wchodził, bo to nie jest najważniejsze. Najważniejsze dla nas dzisiaj to są rezultaty. Tak jak już mówiłem na początku, bardzo ważne dla nas było, że byliśmy w stanie dokonywać pewnego porównania. Nie tylko realizować to badanie na poziomie europejskim, ale mogliśmy porównywać poszczególne kraje ze sobą. To, co interesujące, to na północy Europy uczestnicy zdecydowanie wcześniej mieli kontakt z internetem i z komputerami. Kiedy zadawaliśmy im pytanie, kiedy po raz pierwszy mieli kontakt z komputerem czy z internetem, w ogóle nawet tego nie pamiętali. Na przykład tutaj taki cytat z chłopca, który mówi, że pamięta, ale na początku, kiedy już miał chyba 4 czy 5 lat, grał w bardzo takie pełne przemocy gry komputerowe. Kolejny uczestnik, który nam powiedział, że pamięta, że
That early
korzystał z tego internetu, będąc już małym dzieckiem, ale nie pamięta dokładnie kiedy.
remember those parts. And in contrast to that, we For example, some quote from our Greek partner, participant was 13 years of age.
Mamy z drugiej strony, czyli odpowiedź
Eastern Europe,
chłopca z Grecji, czyli tutaj już jest południe Europy, który stwierdził, że pamięta pierwszy kontakt z komputerem w wieku lat 13.
is very similar.
Natomiast faktycznie ta różnica jest, ale jeżeli chodzi o strony na przykład, które odwiedzały dzieci, to tutaj te strony są bardzo podobne.
If you 13 years, there is a need for another term, because
Ale wydawało nam się, że chyba trzeba by było troszeczkę bardziej to badanie uszczegółowić, bo można powiedzieć, że faktycznie
still
mówimy tutaj ogólnie ostatnimi czasy o tych, którzy się urodzili w wieku cyfrowym i są niejako takimi obywatelami cyfrowego świata.
that's not a very
To faktycznie jest prawdą w przypadku tych, którzy nie pamiętają, kiedy po raz pierwszy zetknęli się z internetem, ale ci, którzy byli troszeczkę starsi, już właściwie teoretycznie według definicji do tego pokolenia należeć nie powinni.
two very important directions.
Teraz kolejna rzecz to są kluczowe kategorie. Tutaj mieliśmy dwa konkretne aspekty. Po pierwsze, chcieliśmy zapytać ludzi, respondentów, jak oni siebie postrzegali, czy czują się blogerami, czy czują się, że internet jest dla nich niezbędny do życia i czy są w stanie wyobrazić sobie życie poza internetem i czy w ogóle uważają, że powinni to traktować jako pewnego rodzaju problem.
We actually was the internet. Participants
Jeden z na przykład naszych greckich respondentów nam powiedział, że on sobie życia bez internetu nie wyobraża.
between online
Teraz próbowaliśmy porównać zaangażowanie w internet i z czynnościami, które są realizowane poza internetem, a także łaknienie internetu, tak to tłumacząc.
side. Offline engagement very high,
Widzimy, że im większa aktywność poza internetem, tym poziom tego łaknienia internetu czy apetytu na internet mniejszy.
craving was just low. Especially kind of societies in Europe or
Teraz nasz główny paradygmat i rezultaty. I w ten sposób opisaliśmy całe to zjawisko. Nasi uczestnicy
very familiar with the internet and
wszyscy są bardzo kompetentnymi użytkownikami internetu.
very always online and checking out.
Cały czas właściwie są online i cały czas sprawdzają.
Always online, using every day.
Sprawdzają aktualizacje. To są ludzie, którzy są po prostu w internecie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
Aspects of adolescence.
Oprócz tego jeszcze narzuciliśmy na to pewne aspekty rozwojowe nastolatków.
This computer Participating in groups, group belonging, and
Mamy tutaj także podział na przynależność do poszczególnych grup, co wynika z konkretnej wiedzy na przykład na temat planowanych jakichś wydarzeń, imprez, spotkań z przyjaciółmi.
this knowledge
Jeżeli na przykład dana osoba ma tę wiedzę, wówczas jest wprowadzana czy akceptowana w jakimś środowisku, może powiedzieć, że należy do tej grupy. To jest na przykład taki przykład jednego z uczestników niemieckich, kiedy to w wieku 4 lat obserwował swojego starszego brata, który najpierw grał w gry komputerowe. Się okazało, że ten brat był dla niego takim źródłem upodmiotowienia, że mógł za pomocą tego brata także i niejako swoją pozycję wzmacniać.
coping, music, videos, in social networks, something like this. And that is what we assign for judging and changing reality.
I tak w ten sposób te dzieci zaczynają oceniać rzeczywistość, wypracowywujące pewnego rodzaju strategie przystosowawcze do okoliczności czy świata internetowego, co jest analogiczne tak dla działań offline, jak i online.
In relation to
Tutaj mamy konkretne zachowania w odniesieniu do poszczególnych dyspozycji danej osoby.
necessary
Niekoniecznie zawsze działania, które są podejmowane, są podejmowane świadomie.
things, and you reason again.
I teraz kolejna
Besides, internet maintenance use was much too expensive.
transza wyników, czyli najpierw jest ten cykl zapadania się w internet, a potem nagle też może dojść po tym, jak ten cykl czy ten krąg niejako się wypełni, że oto pora chyba coś z tym zrobić, bo coś jest nie tak. Tu zidentyfikowaliśmy 3 stereotypy. Jeden stereotyp, który tak naprawdę nie mówi mi, dlaczego dana osoba decyduje się na wyjście z internetu albo ograniczenie internetu. Zazwyczaj jest to jakaś okoliczność zewnętrzna, na przykład choroba ojca.
At the end, so consumption was cut down.
Przez to konsumpcja internetowa, widzimy tutaj, została ograniczona. Potem kolejny uczestnik na przykład twierdzi, że nagle wydaje mu się, że jest za dużo w tym internecie, albo dochodzi do wniosku, że
And same thing all not very comfortable.
konsumowanie internetu właściwie powoduje pewnego rodzaju rutynę, czyli robi się to samo codziennie, co zaczyna być nudne.
And offline As well as a very
Ale to się łączy z wzrostem aktywności offline'owej przy spadającym łaknieniu, nie, przy nadal pozostającym bardzo wysokim poziomie łaknienia internetu.
and they have increasing because and involved.
Tutaj te osoby mają pewnego rodzaju takie rozdwojenie, czyli z jednej strony chcą wyjść, ale z drugiej strony mają olbrzymi poziom łaknienia.
Something
Tutaj kolejna rzecz.
they get aware
Tutaj te osoby, właśnie tak jak już mówię, są na tym etapie, kiedy są świadome tego, że chcą wyjść z internetu,
because they don't want to use the internet that much.
podejmują wszelkiego rodzaju działania, nie zawsze z sukcesem.
We have some
Tutaj mam na przykład takiego uczestnika, który próbował wyjść z internetu, przestać być w internecie.
that is down is that they always fall back into
Zazwyczaj te osoby, którym się nie udaje, to wracają do starych przyzwyczajeń i jak gdyby cofają się do jakby źródeł czasu, w którym
their previous strategies. They have a negative mood, structures that they use
zostały uzależnione od internetu.
very low
Kolejna grupa uczestników, którzy mają i niskie łaknienie na internet, i niską aktywność offline'ową, to są po prostu ludzie, którzy generalnie rzecz biorąc się w ogóle cały czas nudzą.
videos,
Czasami szukają jakichś informacji, czasami sobie obejrzą film, natomiast to nie są uczestnicy, którzy są bardzo uzależnieni.
virtual position.
No i teraz tutaj mamy tę grupę, która chyba jest najbardziej uzależniona i tutaj cytat. Internet powoduje, że jestem szczęśliwy, jestem uzależniony od wszystkiego, od treści muzycznych i innych.
It's about emotion, about
Mamy tutaj znowu kwestię emocji, upodmiotowienia. Jeżeli tego upodmiotowienia online'owego nie ma, wówczas ta osoba czuje się zagubiona. Wraca zatem do internetu, szukając tam dla siebie siły.
and this cycle
Im dłużej ten cykl niejako trwa, tym mocniejsze jest to uzależnienie i w końcu użytkownik dochodzi do takiego momentu, gdzie nie jest w stanie wycofać się z użytkowania internetu, gdzie ta konsumpcja po prostu jest już czymś, nad czym przestaje panować. Taki cytat z książki z 1966 roku. Otóż świat codzienny nie może być, nie jest przyjmowany w ten sam sposób przez każdego uczestnika społeczeństwa. Jest to świat, który wynika z myśli i z działań. I I przez to jest rzeczywisty dla tych, którzy te myśli i działania podejmują. To jest coś, co widzę analogicznego, jeżeli chodzi o ludzi, którzy siedzą w internecie, którzy siedzą w tym świecie internetowym. Dla nich ich myśli i działania są tak w internecie, są tak rzeczywiste, jak i w świecie rzeczywistym. Dziękuję bardzo.